W Niemczech pierwsze przeszczepienie skóry u tej samej osoby.
1906 Czechy. Pierwsze przeszczepienie rogówki.
1954 rok, USA, pierwsze udane przeszczepienie nerki. Dawcą oraz biorcą byli bliźniaki jednojajowe.
1966 Pierwsze w Polsce przeszczepienie nerki od dawcy żywego, Wrocław.
1966, Warszawa, pierwsze w Polsce przeszczepienie nerki od dawcy zmarłego.
1967 RPA. Pierwsze na świecie przeszczepienie serca.
1967, pierwsze na świecie przeszczepienie wątroby, USA.
1981 USA. Pierwsze przeszczepienie serca i płuca.
1985, pierwsze w Polsce przeszczepienie serca, Zabrze.
1986 Kanada. Pierwsze na świecie przeszczepienie obu płuc.
1988, Warszawa, pierwsze w Polsce udane przeszczepienie nerki i trzustki.